Witam serdecznie w kolejnym odcinku serii Fajowe Czołgi Premium. W zasadzie szóste tiery szybciutko kończę, ponieważ tylko 4 czołgi szóstego tieru posiadam, więc oczywiście fatalne meczyki ostatnio Togiem 2, wybaczcie, ale były jakieś chyba burze, więc miałem straszne dziwne lagi i dlatego tak poszło, ale nie chciałem nagrywać jeszcze raz. Jak wyszło, tak wyszło. Dostałem hejta za to, no ale tak bywa. Tym razem myślę, że już nie będzie tak źle, ponieważ to jest mój ulubiony szósty tier premium. Już jest ostatni czołg, więc mogę podsumować, dlaczego mój ulubiony, bo ma najmocniejsze pieprznięcie, malówkę, która bije po 440 z penetracją 196. Jest to wśród wszystkich czołgów premium największe pieprznięcie, oprócz chyba tej fałki 10 tieru, ale to nie jest w zasadzie zarabiaczka, po prostu czołg premium, jeżeli zaznaczymy czołgi premium, to on się pokazuje. Czekajcie, bo mi się fotel obniża. Ciekawostką tej lufy jest to, że właśnie na goldowym pocisku strzela on jeszcze więcej, 510 z penetracją 171, czyli jeżeli ktoś w zasadzie ma dużo pieniędzy i nie chce zarabiać tym czołgiem, to jeżeli go rzuci na niższe tiery, a rzuca go między 6 a 8 poziomem na szóstki, to spokojnie może sobie założyć goldowe pociski i bić średnio po 510. Jeżeli rzuci mnie teraz na szóstki, to tak dla jaj założę pierwsze pociski właśnie goldowe, żeby pokazać Wam, jak fajnie to strzela. Oczywiście to jest główny plus, może jedyny, może jeszcze następny plus to jest to, że silnik jest mocny i jest w miarę dynamiczny nawet ten Tedek, mimo ogromnych rozmiarów. No niestety ogromne rozmiary i niestety bardzo słaby pancerz, 60 dookoła, a tutaj wszystko jest prawie pod kątem prostym, więc naprawdę wszystko w niego wchodzi. Nie ma żadnego problemu, żeby go przebić. Moduły zainstalowałem takie trochę dziwne, szybkość celowania, wentylację i ładowanie. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, może dać ładowanie, lornetkę i krycie. Ja tutaj właśnie tego krycia może sobie dam tak na wszelki wypadek, przynajmniej na 7 dni kupię mu jakieś kamo, żeby mnie tak szybko nie zniszczyli. Ok. Tak jest, no teraz ładnie wygląda. Jeszcze zobaczmy, co pisze Wargaming na temat tego czołgu. Pojazd opracowany na podstawie projektu czołgu ciężkiego T-100. Nie wiem, co to za czołg. Jego przeznaczeniem miało być niszczenie wrogich umocnień i pojazdów. Wyprodukowano tylko prototyp. Mogli napisać tylko jeden prototyp. W marcu 1940 roku pojazd nie wszedł do produkcji seryjnej.
No tyle, no 35 maksymalna prędkość, ale on tą prędkość osiąga w zasadzie od razu. Dobra. Ja się teraz nie przejmuję, czy mnie rzuci na szóstki, czy na ósemki, bo ta lówka daje rady i wtedy właśnie gdy są to ósemki, a z szóstkami, no to już w ogóle, no rzuciło mnie na szóstki. Tutaj muszę oczywiście tylko uważać na to, żeby nie być za bardzo widocznym, ponieważ, a właśnie, spróbuję sobie załadować tego golda. Ponieważ wiadomo, jak będą mnie widzieć, to jestem bardzo duży i bardzo łatwo we mnie strzelić. Faja 7, 7, pozdrów Faję. <laughs> No, ktoś tutaj trochę dziwnie napisał. Opuszczenie działa słabo, słabo. Zazwyczaj jeżdżę tu na środek, ale tym razem nikt nie pojechał w tamtą stronę. Szczerze mówiąc, na tej mapie nie jeżdżę właśnie w tą stronę, więc nie wiem, jak to mi tu wyjdzie. Coś myszka mi szwankuje. Zobaczymy, co tu ten KW1S podświetli. T28 przejechało. O, niepotrzebnie, z goldowego pocisku. No tak, chciałem tylko wam pokazać, że prawdopodobnie większość czołgów prawie na hita będę miał na goldzie. Ale oczywiście z golda to przesada. Przeładowuję na normalne pociski. Widzę atak bardziej drugą stroną, więc kieruję teraz czołg na drugą stronę. Przegrywamy 1-4. Uuu. To ja się trochę wycofuję. Ta fałka wyjeżdża, więc przycelowuję. I jak widać 500 dostał. Ła, bo to fałka. A fałka się schowała. Tam widzę, czołgi już przejechały.
Spróbuję pomóc temu medowi. Tego Hellcata, nie wiem, czy dam radę stąd zdjąć. No niestety nie dam rady. Ktoś mnie świeci. Oby to nie był KW1S. Dobra, szczerze mówiąc, ja muszę teraz wypieprzać stąd. Tak, grill, wypieprzamy stąd. Uuu, KW1S przejeżdża, szybko, szybko, szybko. Uciekamy, uciekamy i się chowamy. Idę tego T28 rozwalić. Hello. Churchill. A, Churchill jest jeszcze daleko. Shit. Teraz trzeba... O, lewcia. Uważać na KW1S. Przeładuję sobie, nie ten, następny goldowy. Chwila. Gotów. No dostałem raz i teraz ARL 6 sekund, KW1S 3, 2, 1, 0. Boom. Cholewcia. No nie mam szans teraz. 4, 3, 2, 1. No, no widzieliście, starałem się, starałem. 5 zniszczonych czołgów. No, jak widzicie, przeładunek ponad 13 sekund powoduje, że no mimo to widzicie, że mam najwięcej zniszczonych czołgów i najwięcej obrażeń i najwięcej expa, ale no i nawet zarobiłem 20 prawie 6 tysięcy, a wystrzeliłem chyba 3 pociski goldowe, nie? Więc nieźle, nieźle. No ja lubię po prostu ten czołg, ale rzuciło mnie na szóste tiery. Więc teraz jedziemy jeszcze jedną bitewkę.
Mam nadzieję, że trafię na bardziej opanowaną drużynę, może na ósemki i wtedy właśnie pokażę Wam, jak fajnie. O! Są ósemki i widać, nie jest źle, bo tutaj oczywiście Pluton STA1 może dużo zdziałać. No jak wiadomo, STA1 posiada bardzo fajną lufeczkę z dobrą bardzo penetracją, więc bez żadnych problemów tutaj pociśnie nas. Ja na razie sobie stanę oczywiście tak trochę z tyłu, może gdzieś na F2 i tam poczekam, co się stanie. Prawdopodobnie będzie atak czołgów, albo, znaczy będzie oczywiście atak z jednej i z drugiej strony. No mam nadzieję, że nasza drużyna nie zagra teraz źle. No obawiam się głównie właśnie tych STA1. I teraz patrzcie się, zryw jak na taki duży czołg to naprawdę niezły. Puszczam te medy, no jedź typek. No muszę tu wszystkich puszczać, ale w każdym bądź razie bardzo fajnie ten czołg się zrywa. No jedzie teraz pod górkę 22 km na godzinę bez żadnego problemu. 3250 golda. No nie ma teraz żadnej zniżki. Zniżki jutro będą na chińskiego 8 meda oraz zniżki będą 30% na Panterkę siódmą premium i właśnie ją sobie kupię. Żałuję trochę, że kupiłem tego Chinola tydzień temu, zamiast poczekać troszkę i bym miał teraz go za 15% taniej. Dobra, typek ładnie jedzie tam świecić, więc ja będę mu pomagał swoją mocną lufą. I stanę sobie tak gdzieś, żeby mieć w zasięgu widzenia czołgi, może tu gdzieś. O! Shermanik i Fałka, ale uciekli. Ja tutaj jestem... O, STA1. Tam jest ten Pluton STA1, cholewcia. Więc trzeba tutaj przypilnować te STA1. No pokaż się, mały. Aj, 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 aj. Dobra, muszę się wycofać niestety.
Cholewcia, no nie jest dobrze. Dobra, jeden, o, STA1 mnie widzi. Nie widzi, dobra. Wycofuję się, cholewcia. No i dupa. No niestety nie wyszło za dobrze. No ostatnio moje meczyki nie są za ciekawe. Wybaczcie. Może dlatego, że miałem tą przerwę związaną właśnie z innymi grami. Coś ostatnio daje tyłka. No trudno, nie powtarzam filmiku. Jak było, tak było. Ja oceniam ten czołg najlepiej wśród wszystkich czołgów. Popełniłem teraz oczywiście błąd, ale ta lufa naprawdę daje sobie radę z każdym czołgiem. Oczywiście nie z wieżą jakiegoś tam T32 i tak dalej, ale z każdym czołgiem tieru do 8 bez żadnych problemów. No trudno, dałem tyłka. A, jedna ciekawostka. Oczywiście jak widać wielu do mnie pisze. Czasami nie czytam tego, bo nie mam czasu, ale napisał do mnie Flejciuch i powiedział, że pozdrowisz mnie w następnym odcinku? Założyłem się, że mnie pozdrowisz. Jak pozdrowisz, dostanę 30 zł i kupię ci jakiegoś lajta. Słuchaj, Flejciuch, pozdrawiam cię, żebyś po prostu miał super meczyki, fajną dziewczynę i tak dalej, a te 30 zł zachowaj, oczywiście jeżeli nie żartujesz, zachowaj dla siebie i kup sobie jakąś pizzę, zaproś dziewczynę i tyle. Dziękuję za uwagę i oczywiście osoby, które będą jutro na operacji Południe w Bielsku Białej, to możecie mnie tam spotkać, będę tam coś tam kręcił, oczywiście filmik pokażę w niedzielę. Dzięki, trzymajcie się i do zobaczenia.